Siema, z tej strony Szczęśliwy Ziemniak i ja wiem, to jest szok, jesteśmy w Simsach 3, jesteśmy w Twinbrook i co my tutaj w sumie robimy? Otóż muszę zacząć dosyć niemiłą sytuacją po kilkugodzinnej walce z Xiao, w sensie z jej pomocą. Simsy 2 dalej nie chcą działać, nawet w pewnym momencie przestały chcieć się odpalać, więc stwierdziłam, że póki nie będzie nowego komputera, Simsy 2 są zawieszone dla mojego <laughs> świętego spokoju, więc trzeba robić coś innego, coś... <clears throat> Więc w sumie pamiętam, że na 1000 subów chciałam robić różne jakieś 1000 rzeczy. I był od tego nawet kanał na Discordzie. Jedną z propozycji Shai było to, żeby wyhodować 1000 ziemniaków dowolnej jakości. Challenge accepted. Także ja was zapraszam. O, powitajmy naszego ziemniaka. On się tutaj zaszył na bagnach takich, bo w sumie coś wam pokażę. O, chciałam kupić ten taki domek, bo na niego nawet nas nie byłoby stać z wyposażeniem i to by, wiecie, była taka bieda fest, ale no z drugiej strony tak przy samym wjeździe, no to kurde zaraz by ludzie widzieli i nam rozkradli te wszystkie ziemniaki, nie? Także jesteśmy tutaj i no nie wiem, czy części rzeczy nie pasuje, to był jakiś taki zbyt bogaty ten domek i są schody? What? O Jezu, ja już mam plan, Jezu, ja już mam plan, ja już mam plan. Ale swoją drogą, jak widzicie, no ziemniak bieduje, kupiła tę chatkę w lesie za wszystko, co miała i teraz, no jest biedna, no. I nazywa się, no wiadomo, Szczęśliwy Ziemniak. Ma moje cechy, a przynajmniej większość z nich, czyli leniuch, poczucie humoru, przedwrażliwiona, podekscytowana i gorąca głowa. Lubi fiolet, sushi i elektro. I trzeba by zacząć od szukania ziemniaka. Najlepiej byłoby pójść i kupić, ale właśnie myślę, że to jest za proste. Jakbym grała w Dolinie Smoków, to bym wiedziała, gdzie znaleźć kartofle. Ale tutaj nie wiem. <laughs> Tu nie ma żadnego ogrodu chyba ani nic. Może tutaj? Przy pociągu? Pociąg chyba nie Coś tu było? No nie, przy myślałam... Może... Nie, tylko wędkę. Kurde, też myślałam, że może takie, wiecie, nasiono ziemniaka znikąd, znak z niebios. To może standardowo przeszukamy cmentarz. Ja uważam, że cmentarz to jest cudowne zawsze miejsce do szukania, no, czegokolwiek w sumie, ale teraz tutaj nic nie widzę. O! Gdzie mi się zaspałnił? A. Właśnie, bo dlaczego zdecydowałam się grać z nadnaturalnymi? Albo bajer jest taki, że stwierdziłam, że będzie jej ciężej, jeśli będą zombie i zombie będą nam rozkradać roślinki. A i swoją drogą ma pragnienie, żeby po prostu żyć w luksusie, bo stwierdziłam, że no nic innego mi nie pasuje, więc chcę hajsów, tak? That YouTube money, give me that YouTube money, ale nie odprężaj się. Idziemy szukać ziemniaków. Tylko właśnie tutaj, no nie ma...
To jest jakaś parcela czy włam na chatę? Nie, włam na chatę, no to na chacie raczej ziemniaku. W sumie, Jezu, co to jest w ogóle za pomysł stawiać trampoliny <laughs> zaraz obok wody i rozwalonej ściany? No, ale nie, dobra, dobra, skupmy się naprawdę. Ja chcę odnaleźć te ziemniaki. Bo to wybierzmy się nad zdroje pustego pniaka. Ale tutaj nic nie ma. A może to jakieś farmery żyją gdzieś, na przykład. Kto by mógł mieć farmę? Może wy. A tutaj chyba nikt nie mieszka, no to <laughs> najwyżej mają farmę karaluchów i kurzu. Ogrody publiczne, Jezu! <gasps> Jezu! O! Ej, jaki fart. Nie, nie, nie arbuz, tylko ziemniaka obchodzą nas tylko... Aha, jest cały jeden ziemniak. Chodzi o to, że trzeba mieć z czym zacząć. W ogóle jaki to ma sens, kurde. Tu arbuz obok ziemniaka, tu arbuz, tu ziemniak, tu znowu arbuz. Jezu, co za debil to sadził. Ziemniaki, kurde. Sałata, obok sałata. Myślałam, że arbuz i znowu miałam wyzywać. O, jeszcze jeden ziemniak się znalazł. I tutaj pewnie jest, nie, to jest sałata, bo już myślałam, że kurde, ta sałata wygląda jak arbuz, I call bullshit. Ale dobrze, śpiesz się, śpiesz się, bo jak nas wyprzedzą, to będziemy w żopie. Dawaj, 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 dawaj. Zbieraj te ziemniaki, zanim ktoś ci je ukradnie. Jezu, ile możesz wyrywać ziemniaki z jednego krzaka? I co, ile tych ziemniaków masz? Dwa. Właśnie, bo generalnie nie obchodzą mnie tylko ziemniaki, zostaw tego... Dziś jak ona jest podekscytowana na ziemniaki. To jest idealny ziemniak, ale nie, słuchajcie, właśnie, bo to jest jeszcze jedna rzecz, którą powiedziałam. Nie chodzi tylko o to, żebyśmy wyhodowali te 1000 ziemniaków, bo ja stwierdziłam, że to może nie jest tak, że aż za proste, ale no to jest w pewnym stopniu proste, więc postanowiłam, że tak. Zrobimy samozatrudnienie jako rolnik i będziemy się musieli utrzymać ze sprzedaży ziemniaków. I challenge się kończy w momencie, kiedy będziemy mieć dokładnie 1000 ziemniaków odłożonych. To jest goal naszego życia. Gdzie już chcę mieć. Ona już się napaliła na ten chęć. Nie będziesz uczyć żadnej gitary. Nie mamy na to pieniędzy, tak? My jesteśmy kompletnie oddane naszemu ogrodowi, a przynajmniej ja, ale widzę, że ona jeszcze nie jest tak do końca przekonana. Powiedzcie mi, że ja mogę jej zostać. Nie. Czy piątego? Ej, to ja bym musiała sadzić inne rośliny. Ale ja nie chcę. Chciałam tak, wiecie, z grubej rury. I guess chodźmy po książkę i wydajmy resztę naszych pieniędzy, żeby było trudniej. Zobaczymy, czy nas będzie stać, bo będziemy potrzebować dwóch książek, a wydaje mi się, że one się nie zmieszczą w takich pieniądzach. No, na jedną nas stać. Trzeba będzie w takim razie przemyśleć nasze życie i nasze wybory. <laughs> Ale zaczniemy od tego, że się nauczymy w ogóle cokolwiek z tego ogrodnictwa, tak? Proszę bardzo. Ale dobra, wbijamy pierwszy poziom, tak? Małymi kroczkami. Wanna, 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 słaba rzecz. A właśnie, ci już wybrać karierę ogrodniczka i O Jezu, bo tam na dole jest pralka. Za co? Zjemy sobie sałatkę, czyli coś zupełnie przeciwnego od tego, co robię w <laughs> prawdziwym życiu. Chociaż niech tutaj żyje zdrowo. O Jezu, tak, jesteś wielce zmęczona, no nie pokitraj się. No, nawet nie robiłaś dzisiaj nic na roli, tak? Tylko sobie spacerowałaś i zbierałaś ziemniaki. To powinna być dla ciebie przyjemność, a nie wysiłek. Ej, legitnie w sumie jesteśmy teraz Shrekiem. Na opuszczonym bagnie, nie chcemy w ogóle tutaj żadnych ludzi, bo są disgusting i w ogóle. Tylko że on sobie chyba nic nie hodował, oprócz pewnie brudu w pępku. Ale to close enough, close enough. Wstawaj, powinniśmy wstawać skoro świt, jest prawie 8, więc tak szak by się przydało. Idź sobie postawić porannego klocka, a potem ja ci kolejkuję. Żaden festiwal tam nie będzie ziemniaków, nie próbujcie mnie zwodzić. Ja jestem bardzo zajęta ważniejszymi rzeczami. Się zatrudnimy jako ogrodniczka, chociaż nic nie będziemy robić do 5. poziomu. <laughs> To jest, kurde, promis. Dopóki nie możemy robić ziemniaków, nie będziemy robić nic. W sumie jakbym to sprzedała i by było stać na książkę, to byłoby w sumie okej, bo tylko na tym nam zależy. Czy teraz mogę? O dobra, 6. O ja! Brakuje nam tylko jakiś jeszcze 1000 do tej książki za 200. O Jezu, nie mówcie mi, że rachunki. <laughs> Cudownie. W sumie, kurde, szkoda, że tutaj nie ma takiego targu jak w czwórce, w tym spotkałem się czegoś tak, no to bym wystawiła, kurde, ten stołek tam, nie wiem, za jakieś grosze, ten telefon <laughs> wyrwała ze ściany. Kto chce, ten kupi, co nie? Kurde, może bym chociaż sprzedała tę suszarkę, bo suszarka mi nie pasuje do tego syfu, raczej sznurki takie. Le szusz de sztuk. Dobra, i w ten sposób w sumie nas stać na książkę. Piękny sznurek, oczywiście za domem. Szuru, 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 szuru. Jezu, jak ci się to leje po nogach. Nie no, ja ją potem muszę umyć. Nauka wre, bo zajmować ziemniakiem trzeba się nauczyć. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ziemniaka nauka czeka nas. La, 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 la. Wstajemy skoro świt. Ja ci budzę o 5 i kończymy czytać tę książkę. W dzisiejszym odcinku chcę osiągnąć chociaż tyle, że już wiecie, zasiejemy pierwszego ziemniaka. Bo jedno wiem, nie poddasz się. Ziemniaka moc poznać chcesz. Idź już czytać. Zostaw za sobą świat. Tam czekają kartofle, a tu jest tylko książka. Nie jestem dobra w wymyśleniu na jolo. Nie ma przerw. Jak zjesz, jak skończy, zjesz, jak skończy. A spróbuj tylko zeżreć tego ziemniaka. Ci szkity połamie. Dobrze, dziękuję. Teraz położymy tę książkę tak tutaj. O. Ej, nie mogę? Chciałam sobie tak ładnie tutaj ją położę. O. Żeby nam...
<clears throat> Żeby nam przypominała o tym, co jest w życiu ważne, czyli nasze początki. Wróciłam po ciebie, książeczko, na którą mnie nie stać. Dawaj ziemniak, kurde. Miałam zacząć ją skandować, to oczywiście stwierdziła, że jednak idzie spać. Pozwolę ci się jedynie zdrzemnąć i jak drzemka dobiegnie końca, to trzeba cię ogarnąć i dalej pracujemy. Żadna samotna. Nie jesteś samotna. Masz ziemniaki w wyposażeniu. Chciałam, żeby jakaś taka interakcja rozmawiaj z... I żeby ona go tak, wiecie, wzięła w ręce. Jak ludzie biorą takie szczeniaczki, takie o ciu, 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 ciu. Lokaja, kobieto. Masz 36 simoleonów na koncie. No, proszę cię. W sumie przydałoby się może niedługo zrobić to pranie, bo będzie zaraz płakać, że jej śmierdzi, że coś, nie, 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 nie. Ja bym nie narzekała, ja bym po prostu przestała wchodzić do tego pokoju. No, kobieta to wstaw chociaż pranie. Wszystkie ubrania na parceli. Nie. Jaki na push? Nie na push, tylko pranie. Aha, jaki ty masz problem? No właśnie. Aha. Dzisiaj damy jej troszeczkę dłużej pospać do całej 6:30. Wstawaj! Nie fuj, pomidory! Znaczy, przepraszam, to była taka odruchowa, wiecie, reakcja, że żądają czegoś ode mnie innego niż ziemniaki, także przepraszam, wy wszystkie pomidorsy jesteście spoko. O Jezu, serio będzie ci to przeszkadzać? Ale widzę super, że ktokolwiek jest na tej parceli publicznej i że z kimkolwiek możemy pogadać z rybciami. Możemy? Podpłyń. Nie no, fenomenalnie. No, normalnie, autentycznie <laughs> koronawirus w Simsach. Halo, może tutaj ktoś jest? Ale no dalej, come on, czemu nikt nie przychodzi? Bo co, bo jest festyn i wszyscy są na festynie? Ale dobra, chodź. <gasps> Co? Jezu, widzieliście? Już myślałam, że zjadła tego ziemniaka. Jakby zjadła tego ziemniaka, to bym jej nigdy nie wybaczyła. To ci podniesie towarzystwo, jak nie to... Aha, super gra z typem, ale nie no, towarzystwo generalnie dalej do dupy. Czy towarzystwo podniesie ci, nie wiem, konkurs w hot dogach? Znaczy konkurs, tak, konkurs w hot dogach. W sumie jakby wyglądał konkurs w hot dogach? Jestem ciekawa, ale nie w jedzeniu hot dogów. Co w ogóle jest stoisko? Czy ja jestem ślepa? Czy tylko stoisko? <gasps> Odmówili mi stoiska z jedzenia hot... Tak. <gasps> Nie, dobra, to jest. Weź udział. Jezu, czemu? Jestem zbyt samotna, żeby jeść, ale to tak nie <laughs> działa. Patrzcie, kurde, jedna interakcja już towarzystwo w górę. No.
Ej, co jest z nią nie tak? Weź udział. O <gasps> mój Boże, nie drażnij mnie, zaraz przestaniesz być głodna jak... Ciebie to powinnam wybuczyć, debilu skończony. Sądziłam, że mogę być tak bardzo sobą zawiedzona po tym, co mam w prawdziwym życiu, ale... Myliłam się. Jakżem bardzo się <laughs> myliła. Patrzcie, będziemy tak sobie wieszać z każdą porą roku. Idź spać. Z 18, czasem śpię o tej godzinie, proszę mnie nie oceniać. A, jeszcze jest jedno. Generalne założenie jest takie, że no trzeba będzie jej kupować... To było chyba coś takiego do odmładzania. Nie ma? Jak to nie ma? Ja byłam przekonana, że jest coś takiego. Może w pokoleniach. A jeżeli znowu jej towarzystwa brakuje, WW. WW, poczytaj. Co to za muza? Czy to komornik? No. Tak? Nie wiem. Tak trochę daleko od domu? Naszego stanu? Halo? Nie wiem, czy żeby mi kradł drzewa z parceli? O, Jezu, jak się... Dobra, idź po te... Nie! Zostaw moją lodówkę, zostaw moją lodówkę, albo weź śmietnik, weź śmietnik. O. Śmietnik. Ale czemu nam nie podrosło towarzystwo? Przecież był ktoś u ciebie, odwiedził cię. Co prawda nie za wiele mówił i generalnie okradł cię ze śmietnika, ale towarzystwo to towarzystwo, nie? Podejrzewam, że gdybym faktycznie kazała jej uprawiać rolę, to byśmy to milion jakichś razy szybciej biły, ale nie, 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 nie. Możemy uprawiać tylko jedne najwspanialsze warzywa, jakie istnieją, czyli ziemniaki. I ja zdania nie zmienię, tylko znowu musimy spędzić z kimś czas. Może na śmietniku. To jest dobre, dobre miejsce do spotykania ludzi. Nie ma, chodźmy na innego złoma. Ktoś tu... Wodę! O, krowi fotel! Jedziesz, jedziesz. Jak któraś z nich spróbuje mi zabrać, to zainstaluję moda na zabijanie i jest tak. Ja! Nie wiem, powiedz dzień dobry. Jestem youtuberką, <laughs> dlatego tak wygląda. Dlatego mam takie obdarte ciuchy. I powiedz suchara. O, powiem wam suchara, którego usłyszałam wczoraj oglądając <laughs> Lego The Movie. Dlaczego deszcz poszedł do więzienia? Bo napadał!
Nie, ale powaga, uśmiałam się, jak to usłyszałam, ale dobra, wystarczy nam tych interakcji towarzyskich, już się zmęczyłam. Nie, ja powiedziałam, ja jestem uparta. W tym odcinku uczymy się do 5. poziomu, sadzimy naszego pierwszego ziemniaka, dopiero wtedy odcinek mogę uznać za skończony. Musiałam się uczyć do 5 rano i <laughs> wiedziałam, że nie wytrzymam. Ale co to jest, że słońce? A nie, że zabawa, dzień wypoczynku. Myślałam takie, co jest nienormalne, jest środek nocy, a to haha, super, że słońce świeci i w ogóle. Ale w sumie nie zdziwiłabym się, gdyby coś takiego przyszło do głowy od, nie wiem, patrzenia w tę gołą żarówkę, to normalnie jak patrzeć w słońce. Słońce wstaje, dawaj, piąta, wstajemy. Piąta, ta. <gasps> Patrzcie, jaka mądra, nie wstała i nie usiadła, tylko sobie od razu w łóżku czyta. Normalnie, kurde, jestem z ciebie dumna, bo ja bym wstała do fotela. <laughs> Nie. Chociaż nie, no mówię, jedyne co mogę uszanować to przerwę na żarcie, ale dalej nie. Dobra, wiem co jej zaraz poprawi samopoczucie i iść sobie... Są już... <gasps> Czyli może komornik jak poszedł za dom, to zabrał mi też sznurki. Pff, ej, w ogóle co ona robi? Czy ona tutaj jakiś krąg do samonowania <laughs> robi? Ej, ale czemu? Czemu to jakiś krąg do samonowania? Czemu? <laughs> O co chodzi? O luju. Dawaj, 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 dawaj. W ogóle ta mgła, która przechodzi nam przez ścianę, to jest po prostu fenomenalne. Tak, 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 tak. Nie idziesz nigdzie spać, nie idziesz, nie idziesz, nie idziesz. Trzeba... W sumie kurde, szkoda, że posprzątała ten krąg, to w tym kręgu można by <laughs> zasadzić ziemniaka. Nie, zasadź. Jednego. Na początek jednego. Tutaj najświętszego kartofla mocy. Gdzie rzadkość wyjątkowa. Użyźnij ogród najlepszymi nawozami. <gasps> Użyźniłaś to ziemniakiem. Znaczy, nie będę się kłócić, to jest najlepszy możliwy nawóz, bo to po prostu ziemniak, ale jak mogłaś bez mojej zgody użyć ziemniaka? Ale dobra, tym cudownym widokiem na sadzonkę naszego życia i zmęczonym ziemniakiem o jakiejś godzinie 8 rano, relatable, <laughs> będę się z wami żegnać. <laughs> No mam nadzieję, że będziemy się jakoś bawić przy tej serii. Nie będę kłamać, chętniej nagrywałabym Simsy 2, ale skoro nie mogę, to trzeba się jakoś posiłkować innymi rzeczami. To tak jak kiedyś miałam zrobić, więc w sumie czemu nie teraz? Jak będzie dalej mi tak merklama suby załatwiać, to zaraz będę miała 2000. I znowu będę do tyłu z tym, co miałam zrobić na poprzedni kamień milowy, także no... Ja wam dziękuję za like, komentarze, też wsparcie, znacie ten deal, pamiętajcie o myciu rąk i siedzeniu w domu, dziękuję Shai za pomysł i do ziemniaczenia!
Kiedy życie daje w kość, zbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>